Witamy Państwa bardzo serdecznie. Chcemy dzięki Wam zadać pytanie, które stawiają dzisiaj tysiące Polek premierowi naszego rządu, panu Morawieckiemu. Chcemy poznać odpowiedź na pytanie, w czyjej głowie urodził się pomysł, żeby przeciwko kobietom demonstrujących w naszym kraju wyprowadzać wojsko. Kto myślał o tym, żeby te pokojowe protesty rozpędzać siłą? Kto ponosi odpowiedzialność za to, że w ogóle rozpoczęto dyskusję na ten temat? Chcemy i żądamy jako kobiety odpowiedzi na to pytanie. Niech pan premier nas nie zwodzi, tylko wskaże osobę, której tak szatański pomysł zrodził się w głowie. Tą drogą żądamy. Panie premierze, proszę odpowiedzieć na to pytanie.
Od października trwały protesty kobiet, kiedy tak zwany Trybunał Konstytucyjny pani Przyłębskiej wydał wyrok, zmuszając je do nieludzkich tortur i zabraniając usunięcia zdeformowanego, trwale uszkodzonego płodu. Tysiące Polek wyszły na ulicę. Okazuje się, że członkowie rządu rozważali wysłanie wojska przeciwko protestującym. W grudniu pojawiły się pierwsze doniesienia prasowe Dziennika Gazety Prawnej i mówiąc szczerze, nie chciałyśmy w to wierzyć, że na kobiety i dzieciaki chciano wysłać wojsko. Takich rzeczy, takiego skandalu, takiego pomysłu w demokratycznej Rzeczypospolitej nie miał nikt. Takiego oburzającego, przemocowego działania. Doniesienia późniejsze to potwierdziły, a zresztą okazuje się, że już 26 października pan premier otworzył furtkę do użycia żandarmerii wojskowej. Domagamy się odpowiedzi od pana premiera. Czy prawdą jest, że wysocy przedstawiciele jego rządu mieli pomysł wyprowadzania wojska i kto to był? Nie może być tak, że polski rząd stwarza po raz kolejny zagrożenie dla protestujących kobiet. To musi zostać wyjaśnione dla dobra Rzeczypospolitej i dla poczucia bezpieczeństwa każdej Polki i każdego Polaka.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Mogłam jeszcze pytanie zadać? Znaczy, chciałam zapytać, czy ta kwestia może pojawiła się na tym posiedzeniu, które się niedawno zakończyło? Ktoś o to pytał, ktoś się do tego odnosił?
Jak pani wie, to posiedzenie było utajnione i żadnych komentarzy na temat tego posiedzenia nie będziemy udzielać. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jako matka dwóch dorosłych córek, w imieniu tych córek chcę zapytać, czy rząd Rzeczpospolitej w 2020 roku chciał i 2021 chciał użyć wojska wobec moich córek? Czy moje córki wychowane i w duchu demokracji i w wolnym państwie miały być zaatakowane przez wojsko tego państwa? Chciałabym te odpowiedzi usłyszeć.